Obietnicą jest sędzia prześladowany przez pisowski reżim Igor Tuleya. Dzień dobry, Igorze.
Dzień dobry.
Nasz przyjaciel i felietonista zarazem Haloradia. Pierwsze pytanie. Jak felietony o tematyce prawa do rzetelności procesu, niezależności sądownictwa, niezawisłości sędziowskiej, wymiaru sprawiedliwości w Konstytucji R P i procedury karnej mogą osłabiać zaufanie do twojej bezstronności oraz zyskać przymiot świadczenia porad prawnych, bo tak napisał w piśmie skierowanym do ciebie wiceprezes Sądu Okręgowego w Warszawie Przemysław Radzik, który jest też zastępcą głównego rzecznika dyscyplinarnego sędziów Piotra Schaba.
Odpowiem może pytaniem na pytanie. Jak działalność fundacji czy radia, których celem jest krzewienie idei społeczeństwa obywatelskiego, wspieranie inicjatyw w zakresie praw człowieka, monitorowanie wolności mediów, niezależności dziennikarskiej, działalność na polu kultury może być uznana za skrajnie upolitycznioną, bo to też jest fragment tego pisma. No chyba <clears throat> dożyliśmy takich czasów, że um, każda działalność, która z jakichś powodów jest nie po myśli rządzących, może być właśnie w taki sposób zrecenzowana. Niestety.
Ale no, co do tego się nie zgodzimy, tutaj się nie pokłócimy, aczkolwiek ja staram się gdzieś stać na fundamencie takiej elementarnej logiki. Te zarzuty zarówno wobec ciebie i wobec mnie są pozbawione logiki. I to, co mi przychodzi do głowy, to to, że przyszło z określonego miejsca polityczne zamówienie i napisano cokolwiek, nie licząc się z tym, że może być to kompletnie pozbawione sensu.
<clears throat> No to jest, to jest straszne, bo rzeczywiście to stanowisko jest wewnętrznie sprzeczne, bo jak się wczytamy w treść tej decyzji, no to prezes, rzecznik i główny cenzor, jak się okazało, czyli pan Radzik, najpierw opisuje, czym zajmuje się Halo Radio, niezależne medium. <clears throat> No i między innymi można powiedzieć, że odwołuje się do tych celów, które przedstawiłem na początku, a następnie podsumowuje to wszystko właśnie tym stwierdzeniem, że cała ta działalność proobywatelska, tak naprawdę działalność niezależnych mediów, ma charakter skrajnie upolityczniony. Jest to całkowicie niezrozumiałe. Pal licho moją osobę, bo przez te pięć lat sędziowie przyzwyczaili się do takich ataków i, i do tego, że są w rozmaity sposób szykanowani. Natomiast niepokojące jest to, że przedstawiciel, urzędnik ważny urzędnik w ten sposób, no nie bójmy się tego słowa, atakuje niezależne media, atakuje dziennikarzy. To, to może budzić przerażenie. No ale to jest jakby mm, kolejna sekwencja tych zdarzeń, które od jakiegoś czasu w naszym kraju się rozgrywają, tak myślę.
A jakie będą kolejne sekwencje tych wydarzeń, biorąc pod uwagę ich rozwój, twoim zdaniem?
<clears throat> Sędziowie, sędziowie, którzy zaangażowali się w walkę, w walkę o praworządność, na koszulkach mieli między innymi hasła, hasło wolne sądy, wolni ludzie, wolne media, wolne wybory. No i boję się, że, że te wartości po kolei będą niszczone. Nie ma żadnych wątpliwości, że bez wolnych sądów nie ma wolnych mediów, a bez wolnych mediów nie ma po prostu wolności.
Do czego twoim zdaniem, jako sędziego, jako no, obserwatora naszej rzeczywistości nie od dziś, reżim pisowski będzie w stanie się posunąć w swojej dalszej działalności, zarówno w materii wymiaru sprawiedliwości, jak i wolnych mediów?
<clears throat> Jak wygląda niszczenie sądów? Możemy to, to obserwować już od kilku lat. Boję się, że tak zmasowany atak pójdzie również na, na niezależne media. Wydawałoby się, że, że moja sprawa jest no, jakąś drobną sprawą, ale tak naprawdę to, co się wydarzyło, wydaje mi się, można traktować jako pewien symbol naszych czasów, bo no właśnie na takim przykładzie takich, wydawałoby się, mało ważnych felietonów, no nastąpił dosyć brutalny atak na, na Halo Radio, na przedstawiciela niezależnych mediów i boję się, że to jest dopiero początek i takie ataki będą miały coraz większą siłę i podejrzewam, że też, też jakby dziennikarze z, z radia naszego obywatelskiego no muszą się liczyć z tym, że, że to może być dopiero początek. Ta recenzja jest początkiem czegoś dużo gorszego. No już mamy, widzimy, jesteśmy obserwatorami tego, co, co się dzieje, co władza robi, w jaki sposób próbuje sobie podporządkować niezależne media. Też byliśmy świadkami protestów protestu niezależnych mediów, więc boję się, że to jest dopiero początek. No bez niezależnych mediów z pewnością nie będzie demokracji.
A demokracji nie będzie także bez niezależnych sądów. Sędzia Igor Tuleya, nasz przyjaciel i felietonista, prześladowany przez pisowski reżim. Najbliższy felieton sędziego Igora Tulei w piątek o dwunastej pięćdziesiąt. Dobrze pamiętam?
Tak jest, dziękuję.
Igorze, wszystkiego dobrego, trzymajmy się razem, dobrego dnia i pozostajemy w kontakcie. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Na zegarach dwadzieścia minut do godziny dziesiątej.
Od poniedziałku do piątku między dziewiętnastą a dwudziestą pierwszą Adam Bysiek rozmawia o przyszłości, zapraszając do studia najznamienitszych gości. Tu i teraz kontra nieznane jutro. Halo Przyszłość. Poniedziałek, piątek, dziewiętnasta, dwudziesta pierwsza.